Dzień dobry, kochani. Wyszedł ostatnio film Superman, Super Człowiek w wolnym tłumaczeniu. Film w reżyserii Jamesa Gunna, a to moja spoilerowa opinia o nim. Po co w ogóle ludzie nagrywają bezspoilerowe recenzje? Kto ogląda recenzję przed pójściem do kina? Nie róbcie tego, seans na czysto to lepsza zabawa. Superman to film drogi, ważny, mający otwierać nową erę w ekranizacjach komiksów DC z nowymi aktorami. Czy film mi się podobał? Całkiem. Może być. Nie był taki zły. Ale mój wykładowca powiedział też kiedyś, że filmoznawca powinien lubić wszystkie filmy, nawet te złe. Więc nie jestem obiektywny. Ale nie było tak źle. Naprawdę. Całkiem git było. Ale chyba też nie aż tak dobrze, jak niektórzy mówią. Najpierw powiem, co mi się podobało, potem co do czego mam mieszane odczucia, a na koniec co mi się nie podobało i wystawię ocenę. Nie bójmy się cyfer. Przede wszystkim podobała mi się Rachel Brosnahan, bo jest piękną kobietą. Z jakiegoś powodu nie jest jeszcze wielką gwiazdą Hollywood, ale mam nadzieję, że po tym filmie się to zmieni. Polecam pierwszy odcinek Niesamowitej Pani Maisel. Z powodów. Ale też świetnie wypada ona jako Lois Lane. Jeśli wyobrażam sobie taką dobrą dziennikarkę, która potrafi użyć nie tylko swojego intelektu, ale też charyzmy, żeby zdobyć jakiś temat, to wygląda ona jak Rachel Brosnahan. Wiecie, uwiodła samego Supermana, żeby mieć dojścia. To wiele znaczy. Rachel i David Corenswet mają też świetną chemię. Naprawdę, jeśli kiedyś przeczytam na pudelku, że oni mieli romans na planie, to w ogóle się nie zdziwię. Sam Corenswet też wypada świetnie, jest idealny do wersji Supermana, którą serwuje nam Gunn. Ma chłopięcy urok takiego dobrego skauta, grając Supermana, który jest takim dobrym skautem. Było głośno, że to będzie downgrade po Cavillu, który dla wielu jest idealnym mężczyzną, ale nie jest, tak jak cola nie jest downgrade'em po frytkach. To są dwie różne kategorie produktów. Corenswet się jako Superman sprawdza. Jego postać też się sprawdza, jest wiarygodna. Oprócz może takiego jednego momentu zgrzytu, który niestety też jest w założeniu jednym z bardziej emocjonalnych momentów całego filmu, w którym ta jego bardzo ugruntowana, bardzo pewna swoich przekonań postać ma kryzys, bo okazuje się, że jego rodzice powiedzieli coś, czego on nie wiedział, że powiedzieli, i ma wtedy taki wybuch piętnastolatka, taki wiecie, nie wiem, kim jestem! Wiesz, kim jesteś, cały film doskonale wiesz, kim jesteś. Z Rachel Brosnahan się kłóciłeś, bo wiesz, kim jesteś, z Rachel się kłóciłeś.
Więc wychodzi nam taka sztampowa scena tylko po to, żeby w tym bingo superbohaterskim odhaczyć rozmowę ojca z synem czy z mentorem. Ale o sztampowości niestety będzie trochę więcej później. Ogólnie podoba mi się casting do tego filmu, podoba mi się Johnny Olsen, podoba mi się jego wątek niechcianego romansu z jego informatorką. Ogólnie nowy Superman bardzo fajnie wprowadza w swoją strukturę takie mikrowątki fabularne, jak ten romans, jak kwestia gangu sprawiedliwości jego nazwy, jak kłopoty Supermana z Krypto, którego nie ma gdzie zostawić i ciągle musi ciągać ze sobą. W związku z Krypto padają zresztą najlepiej napisane i najśmieszniejsze one-linery w całym filmie, który ogólnie ma problem z dialogami, także często te małe wątki na subtelnościach, na jakimś jednym tekściku, jednym grymasie twarzy lepiej wygrywają emocje, niż robi to cała główna fabuła. Ale dobrze, że tam są. Film ma też duże tempo akcji, przez to, że cały czas coś się w nim rozstrzyga, któraś z tych nitek idzie do przodu, ale to dobrze, to jest film akcji, niech się dzieje akcja. Słyszałem, że niektórzy mówią, że przydałoby się im w tym filmie więcej momentów wytchnienia, ale ja w ogóle tego nie czuję. Jeśli te momenty wytchnienia już się pojawiają, to często są trochę cringe'owe i ja osobiście zawsze czekałem, aż one się skończą i intryga pójdzie do przodu. A i podoba mi się praca kamery w tym filmie. W scenach walki głównie. Wiecie, przeważnie jak ktoś się rozpływa nad pracą kamery w filmie, to mam takie: nie zesraj się, nerdzie. Skup się na ważnych sprawach. Ale w Supermanie kamera bardzo mi się podoba, jest taka dynamiczna, ale nie rozdrgana. Podąża za ruchem ciał postaci, a to nadaje impet temu, co się dzieje. Wiecie, trudno w 2025 być zachwyconym wizualiami w kinie. Oprócz oczywiście Rachel Brosnahan, ale tu nawet nie nudziło mi się naparzanie, a przeważnie mam takie, no pokażcie mi, kto wygrał, i idźcie dalej. To są takie pierwsze z brzegu rzeczy, które podobały mi się w tym filmie. Do czego mam wątpliwości? Mam wątpliwości, czy ten film jest dobrym początkiem uniwersum. Nie czy to jest dobry film, ale czy jest to dobry początek uniwersum. I ostrzegam, że będę teraz uprawiał trochę ezoterykę, ale mam nadzieję, że choć trochę mnie zrozumiecie. Wiecie, w Supermanie pojawia się wiele postaci, które teoretycznie, nie wiem tego, bo jestem leniem i nie sprawdzałem, ale teoretycznie powinny potem mieć swój własny kawałek tego filmowego świata. Natomiast one wpadają w taką pułapkę bardzo specyficznego czasu ekranowego, w którym w moim umyśle są już zaszufladkowane jako sidekicki Supermana.
I nie wiem, czy czuję potrzebę oglądać te postacie w takiej dłuższej formie, same dla siebie. Wiecie, jeśli uważam, że Marvel robił coś dobrze u swoich filmowych początków, to to, że tam każda postać dostawała na początek film, w którym była swoją własną, wyłączną gwiazdą, gdzie wszystko kręciło się wokół niej. I potem, gdy te postacie się spotykały w Avengers, było to mocne, bo było to spotkanie charakterów, z których każdy stoi na własnych nogach. A tu nie wiem, czy tak będzie. Nie wiem, czy chcę obejrzeć film teraz o choćby, nie wiem, Mr. Terrificu, nie? Ale może nie ma takich planów i tutaj na darmo się męczę i mówię. Mam mieszane odczucia co do Lexa Luthora. Mówiłem, że podoba mi się casting do tego filmu i tak jest. Nicholas Hoult świetnie gra postać, która mnie nie przekonuje. Bardzo lubię animowaną Ligę Sprawiedliwych. Tam jest idealny Lex Luthor, który jest czadem. Dajcie nam Lexa Luthora, który jest czadem, a nie małym, zlęknionym chłopcem. Proszę. Jeszcze raz, Hoult dobrze gra postać, która powinna być inna. Dla mnie ten gunowski Luthor nadal jest wariacją tego samego nawiedzonego gnojka od Zacka Snydera. Wiecie, mamy tego Luthora, który jest niebezpieczny, knujący, przebiegły, a cały czas wygląda przy tym Supermanie jak taki mały kundelek szczekający na Rottweilera. Cały czas widzimy, że tak naprawdę da się go zgnieść w sekundę. Na końcu Lex Luthor nawet ulewa z siebie łzę. Łzę. I być może to wszystko jest świadome, być może tak miało być, ale kłóci się to z dychotomią, którą jednocześnie próbuje budować ten film, że oto intelekt walczy z boskimi mocami. Przez to, jak Lex jest przegięty, nie wydaje się on być poważnym przeciwnikiem dla naszego bohatera, a powinien chyba być poważnym przeciwnikiem dla naszego bohatera. Nie za bardzo też widzę, że on powraca. Wiecie, na koniec tego filmu jest on złamany i co, teraz ma zostać prezydentem USA? Ma wisieć nad tym naszym słupkiem jako takie zagrożenie? Nie czuję tego. A szkoda, bo Lex to potencjał na świetną postać, ale na Boga zróbcie z niego czada, na którym wieszają się kobiety, który oprócz kompleksu Supermana jest bardzo pewny siebie, zamiast kolejny raz zrobić z niego Jimmy'ego Neutrona na koksie. Proszę, zróbcie z niego czada za jakieś 15 lat, kiedy będziecie po raz kolejny restartować to uniwersum. Ale nadal Nicholas Hoult świetnie tą wersję Lexa Luthora, którą wybrano do tego filmu, zagrał. Dlatego tutaj mam mieszane odczucia. To mi się w tym filmie nie podobało. No jedna taka główna rzecz mi się nie podobała, ale niestety od końcówki lat 20. kluczowa dla medium filmu.
Mianowicie dialogi mi się nie podobały. Dialogi w Supermanie są okropne. Dawno nie oglądałem filmu, w którym tak duża część całego skryptu to ekspozycja. Albo ekspozycja ekspozycji. Wiecie, już w pierwszych 15 minutach mamy scenę, w której Superman gada ze swoimi robotami służącymi i słyszy od nich rzeczy, które on sam powinien już doskonale wiedzieć. Ale my jako widzowie myślimy sobie jeszcze wtedy, no dobrze, ale to jest początek filmu, to jest początek nowego kinowego uniwersum. To jest właśnie czas na trochę wyjaśnień, na trochę ekspozycji. Tylko że one się nie kończą. One się nie kończą do samego końca filmu. Ani na chwilę. Bohaterowie Jamesa Gunna nie rozmawiają jak ludzie. Ani jak kosmici. Gdybym ja ze swoją dziewczyną rozmawiał tak, jak rozmawiają ze sobie bohaterowie Supermana, brzmiałoby to mniej więcej tak. Kocham cię, Michał! Ja też cię kocham. Jesteś moją dziewczyną. Jesteśmy razem przez uczucia, które nas łączą. Nie bylibyśmy razem, gdyby nie nasza miłość. Nasza miłość nas spaja. Kochamy się. Jest w tym filmie scena, w której Lex Luthor otwiera czarną dziurę w środku miasta. Każdy, kto ma 12 lat, a myślę, że młodsi też, instynktownie wie, z czym wiąże się otwarcie czarnej dziury w środku miasta. Ale James Gunn przez 2 minuty, ustami nie jednej, ale chyba dwóch albo i nawet trzech postaci tłumaczy nam, dlaczego to jest zły pomysł. Tłumaczy nam, dlaczego otwarcie czarnej dziury w środku miasta to źle się skończy. Po co? Superman traktuje swoich widzów jak idiotów i robi to przez cały film. Cierpi na zaawansowaną dialogozę, w której trzeba tłumaczyć rzeczy oczywiste, a potem trzeba tłumaczyć wytłumaczenia rzeczy oczywistych. Cały film. Dlatego tak lśnią te mikrowątki, gdzie często zamiast całego dialogu mamy one-liner albo wyraz twarzy Jimmy'ego Olsena. To wystarczy Jamesie Gunnie, żeby przekazać nam, co masz na myśli. Superman naprawdę czasami brzmi jak film z lat 30., gdzie zachwycano się tym, że można mówić, więc mówiono i mówiono i mówiono i mówiono, mówiono rzeczy niepotrzebne i oczywiste. Mówiono te same rzeczy, które pokazywała kamera. Przez to ten film jest infantylny w zły sposób. Bo wiecie, to nie jest złe, że jakiś bohater jest infantylny, że Superman naiwnie wierzy w swoje ideały. To nie jest infantylne, że film daje nam przesłanie o nadziei.
Ale jest infantylne, że traktuje widzów jak przedszkolaków, którym wszystko trzeba tłumaczyć. Jednocześnie będąc trochę rozbitym sam w sobie, bo traktuje nas jak dzieci, a jednocześnie porusza takie wątki jak choćby, nie wiem, no, ewentualny harem Supermana. I wiecie, mamy kwestię tego haremu, to jest bardzo ciekawe. Mamy pokazanych ludzi, mamy pokazane media, które burzą się o ten harem. I jako dorosły widz czekamy, aż pokażą też dla odmiany jakieś psychofanki naszego bohatera, pokażą nawet jako żart jakieś psychofanki, które mówią, że one by chętnie do tego haremu dołączyły. Bo wiecie, w prawdziwym życiu przeczytalibyśmy coś takiego na Twitterze. Ale nie pokażą nam tego. Nie jest problemem Supermana, że główny bohater jest naiwny, ale wydawało się, że siłą tego filmu będzie naiwny bohater w cynicznym świecie. Ale ten świat też jest naiwny, borderline naiwny. Ludzie nienawidzą Supermana po jednej wiadomości, a potem po drugiej znowu go kochają. Wojna w kraju trzeciego świata u Jamesa Gunna wygląda tak, że dzieci z kamieniami idą naprzeciw uzbrojonym żołnierzom. Ten film w bardzo wielu scenach jest bardzo, naprawdę bardzo cringe'owy. Jest też niestety bardzo kliszowaty. To dziecko trzymające flagę, które zaraz będzie stratowane przez najeźdźców. Ta rozmowa Clarka z ojcem, ten kryptonit, którego miało nie być, który nawet sam film najpierw określa jako nieistniejący, a na koniec i tak do niego wraca, bo nie dało się wymyślić nic innego. A raczej dało się wymyślić coś innego, jak te nanity, które w pewnym momencie atakują Supermana, ale na koniec i tak trzeba wrócić do lśniącego zielonego kamienia. To jest wszystko rozczarowujące i może byłoby mniej rozczarowujące, gdyby James Gunn sam w wywiadach nie powtarzał raz za razem, że on to już nie chce widzieć w kinie sceny, w której Batman stoi nad ciałami swoich rodziców w ciemnej alejce. Gdyby nie James Gunn, który mówi to, a na koniec, na wielką walkę filmu, na największe fizyczne zagrożenie dla Supermana wybiera klona Supermana, cholernego klona Supermana. O Boże, myślałem, że się przekręcę, jak to zobaczyłem. To właśnie dla nas masz, Jamesie Gunnie? To udało ci się wymyślić Supermana walczącego ze złym Supermanem? To jest to? To jest ta nowość? A przy okazji nie wiem, czy to tylko ja, czy też ktoś inny miał takie wrażenie, że jest to Superman, który walczy z tym Supermanem Zacka Snydera, że jest to Superman walczący z Henrym Cavillem. Tyle mam wrażenie się mówiło, że ten film będzie próbował robić rzeczy na nowo, a na koniec zostaliśmy tyle klasycznego superbohaterskiego slopu, że po prostu nie mogę nie być nierozczarowany.
A, jeszcze jedna rzecz mi się nie podobała. LuthorCorp. 99% z nas, nazywając się Lex Luthor, nazwie swoją firmę LexCorp, bo to ładnie brzmi. LuthorCorp nie brzmi dobrze. Brzmi, jakby wcześniej istniało LexCorp, ale zostało przejęte przez jakąś chińską firmę i teraz trzeba na siłę wymyślić coś innego. I słyszałem gdzieś, chyba w napisach końcowych, że ta zmiana ma jakiś metafizyczny sens, jest do czegoś nawiązaniem, ale i tak mnie to nie przekonuje. No brzmi głupio, no brzmi to głupio, widzowie. Kij z dialogami i wszystkim innym. LuthorCorp nie wybaczam. Więc jak ogólnie oceniam Supermana? No podobał mi się. Nie był zły. Daję mu takie 6,2, 137 na 10. Ale mam nadzieję, że scenariusz do kontynuacji nie zostanie napisany przez Jamesa Gunna. Niech da koncept, niech da szkielet, ale niech nie on go wypełnia. Taka jest moja opinia. Podzielcie się tym, co sami myślicie, podzielcie się swoją miłością do Rachel Brosnahan i pamiętajcie, to tylko film. Trzymajcie się i miłych seansów.